Nadchodzą mroczne czasy. Starych, chorych, ambientowych gier. Pierwszych gier, w które grałem, jak byłem malutkim szkrabikiem. Przyznam, że ta gra Black Ops 2 Wietnam naprawdę była przerażającą grą. Straszną, okropną. <laughs> Po prostu ja tak bardzo, to był pierwszy shooter mój w życiu po kangurku, tak? To mi się shooterowało rękawicami latającymi. <clears throat> Więc naprawdę nie ogarniałem. Tam plus jest takie zrypane sterowanie, bo człowiek nie pomyślał za dzieciaka, że jest coś takiego jak ustawienia sterowania i człowiek sam może ogarnąć, co się w nich dzieje. Nie, więc walczył i strzelał klawiszem F i na takie dziwactwo. A jestem w ogóle w szoku, że nawet ogarnia ta gra pełną rozdzielczość, wszystko. W prawie że Full HD. No i cóż, jak wspominając, to jest Black Ops 2 Wietnam, Special Assignment, coś tam. I teraz zaczynamy. Tylko kurczę zepsułem, bo tutaj była taka urocza muzyczka na początku, ale ją wyłączyłem. Bo <laughs> cofnąłem sobie mapę, tylko chciałem sprawdzić, czy działa. Więc zobaczymy. Start game. Wybierz trudność. Weteran. Także pierwsze gry, które grałem kiedykolwiek, to była właśnie ta. Oraz jeszcze był Extreme Assault.
At least I got on the ground.
To też była taka mroczna gra. Tylko że nie wiem, czy będę mógł ją nagrać, ponieważ muszę ją uruchamiać przez DOSa. Bo inaczej się nie da. Ja... Boże. Patrzcie. Co się dziwi, że za dzieciaka bałem się w ogóle gdziekolwiek ruszyć. Ta straszna muzyka w tle. Jakieś fale, w ogóle jakaś burza, te chore niebo, mroczny klimat. Nie, to nie była gra dla mnie zdecydowanie. Czym się tu kłóca? Shiftem się biegnie. Właśnie, tak samo intrygowała mnie ta niebieska linia. Człowiek siedział i gdzie ona prowadzi? Dlaczego tutaj jest? Czy ona coś oznacza? I tak dalej, wiecie, o co chodzi. Okej, tym się strzela. Tylko muszę... Chyba trzeba zobaczyć sterowanie. W ogóle to dziwne, że jest takie tutaj... Takie małe rozdzielczości. Sterowanie. Okej, spacja. Prawy kontrol. Lewy kontrol. Goddammit. Dobra. Powinno być okej. No to ruszamy. Na śmierć w Wietnamie. Hyc.
Tak samo mnie to intrygowało, myślałem, że to jest jakaś bomba. Chciałem w ogóle... Kombinuję, skąd to jest. Tak samo te dziwne, przyklejone liście są takie dość niecodzienne. Ta woda, która nie jest praktycznie wodą, tylko jest czarną plamą. Ale co, przynajmniej jest słodki nie... O, tu jest, patrzcie. To jest dalsza część tej mrocznej niebieskiej linii, cokolwiek to jest. Tak samo nie widać rąk naszego bohatera, tylko to jest taki... Świetnie, samolot. Latający karabinek. O. Te wycięte budynki, ta architektura, ten mrok. Hello? Ktoś tu jest? Chcę cię zabić. Więc gdzież to... Te paprocie, w ogóle to wszystko jest takie retro. Ło. No cóż, ogień jak z Duma, obracający się razem z graczem. Ale co, ten to stara gra. No jest chyba z 2001 czy 2003? Nie, starsza jest jeszcze, tylko kurczę nie pamiętam. Zaraz sprawdzę. Albo wkleję.
Man, this place gives me the creeps.
Okej.
What the hell is a temple doing out here in the middle of all this mess anyway?
No i ten mroczny głosik. Jak ktoś był dzieciakiem, to od razu już spinał dupala. Taki mroczny, niski głos. O. Oczywiście, gdyby ktoś się mógł nie domyśleć, to dzisiaj to będziemy strzelać do naszych ukochanych Wietnamczyków. Jest to jakiś zapis? Jest. Okej. <clears throat> Okay. Gdzieś tutaj te misie są.
I feel like I'm being watched. I better be careful.
Właśnie. Z mrocznym kolesiem, <laughs> z wielkim karabinem. Okej. Ja by się chyba M16 nazywał? Nie pamiętam. Dobra, ruszajmy. Te słodkie drzewa. Tak bardzo nie wiedziałem, gdzie iść w tej grze. Chociaż teraz tak nie wiem. Tak samo intrygowało mnie, czemu do jasnej cholery tu jest latająca pochodnia. Taki what the fuck. O nie? Słyszeliście to? Ja! What the fuck? Krzyk, hyc. Jezu! What the fuck?
Damn, I am
To jest... Co to było? Jezu, dźwięk się włączył. To była papuga? Czy Azjata? Damn! Jezu, taka ta gra jest mroczna. Ha! Nic.
Mam tu inne bronie? Nie, nie mam. Naprawdę nie wiem, naprawdę nie pamiętam, dokąd doszedłem. W ogóle możliwe, że już jestem dalej niż byłem wtedy. Hello? Wait, wait. <laughs> Jezu! Jak mogli dać takich krzyczących, skrzeczących Azjatów? W ogóle rasistowskie. O, amunicja. Wow, mam kałacha. Słodko. Już sobie można poradzić jakoś. A nie mogę tego wziąć? Ej, czemu się F strzela? Oczywiście. Nikt nie usłyszał, że są jakieś strzały. Słyszeliście to? Taka jest po prostu porażką. Wielką porażką. Ej ty, ktoś zostawił karabin. I cały arsenał. Tak pod murem, bo czemu nie? To nie, naprawdę, nikomu nie przeszkadza. Pewnie, że już na samym początku gry ruszyłem w ogóle bez amunicji, bez niczego. I później było wow, zdobyłem bronię i później umarłem chyba gdzieś tutaj. Tak samo, o. Giń. Giń. O. Te efekty. Ej, ty dalej żyjesz. Patrzcie, te pociski są niemal fizyczne. Czy to jest za granat? O Jezu. Uff. To w ogóle... Ło. Giń! Giń, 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 giń. Jezu! Czy to był granat? What the fuck? A, tu jest jeszcze kolega. Ile was tu jest? No. Kolego, kolego, kolego. Mnożą się jak Azjaci po deszczu. Mnożą się jak grzyby pod AGH. Okej. Jest amunicja. Naprawdę to jest dziwne. Czyżby granat wybuchł pod moimi nogami i nic mi się praktycznie nie stało? To jest takie creepy. Mam już amunicję na full? Ej, to jest jakiś... Nie, to jest kałach. <clears throat> Też nie ma amunicji mojej poprzedniej broni. <clears throat> Ej, może się znajdzie jakaś tam wcześniej. Hyc, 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 hyc. Nie widać nóg, ta gra jest beznadziejna. Sprawdźmy po prawej, sprawdźmy po lewej. Troszkę posprintujemy, ale ta gra jest... O, jest amunicja. Tylko ta gra jest troszkę creepy. Jest bardzo creepy. Ten w ogóle ten ambientowy... Ta otoczka w ogóle mroczna w ogóle. Się dziwi, że jakoś dziecko chyba... Już jestem chyba dalej niż wcześniej. W ogóle byłem taki zaskoczony, w ogóle jakiś Azjaci napieprzają do mnie w tych śmiesznych kapeluszach wojennych.
W ogóle ten ogień, nie wiadomo dlaczego lata. To jest dźwięk ruszania tego. Ruszania się między liściami. Czy coś tu jest jakaś znajdźka? Nie. Ten dźwięk jest okropny. To nie do końca wiem, gdzie mam iść. Czekajcie, pójdę tędy. Bo też zostawiałem biednego <laughs> gracza na pastwę. Giń. To są niemal fizyczne pociski, więc... Giń, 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 giń. Więc jest ciekawie. Jest bardzo ciekawie. I co jest? Aha, wydawało mi się, że dalej czołgam się. Jest was tu więcej? Tak. Jezu! Ale to się drze! Jezu! Czy wy to słyszycie? Świetnie. <laughs> O! To jest jakiś alarm? Czy co? <laughs> O, to jest chyba alarm, to... O, pułapka. Chyba nic nie dostałem, żadnych obrażeń. A tam też chyba pułapka wybuchła. Aha. Zobaczmy. Jej. <laughs> Socjalistyczna amunicja. Sweet. To jest naprawdę zajebiste. To jest rzeczywiście jakiś alarm. Czyli może to jest bunkier? O, mamy kolegę. Jezu! Naprawdę oni wydają dźwięki jak jakieś pieprzone pterodaktyle. Co w ogóle za gra? What the fuck is that? <laughs> Kurwa. What the fuck is that? Tak samo tu mają jakąś amerykańską broń. Tutaj mam amunicję do niej. Czyli tu mogę wejść? It's... Chyba nie mogę. Ruszam dalej. Może tu skoczę. It's... Nie, tam nic nie ma. To po co tutaj przylazłem? Tylko po amunicję? No chyba tak. Coś mi wierci w tle. <laughs> Oczywiście. <laughs> Świetnie, chyba tam sobie dam na dzwonek.
Tu nie mam nigdzie iść. No. Ej, może to jest amunicja. Ludzie wiercą w tle, w ogóle git. Jest teraz gram na poziomie weteran, czyli poziom normalny. Więc sobie jakoś radzę. Tak na razie. Ale pewno niedługo będzie dość hardkorowo. Tylko gdzie ja mam iść dalej? Chyba mam się cofnąć. Cóż. Ha! Jest lepsze od Call of Duty, nie ma tu skryptów. <laughs> Ruszajmy. Sprintuję cicho niczym lis. Tak samo te płonące kafelki albo płonące powietrze. W ogóle o czym myśleli twórcy?
Jeez, this place is huge.
Właśnie.
It must have taken years to build.
You don't say. Jak sobie poradzimy. Ale przynajmniej fajnie, że oni samo wytrzymali i jeden strzał w głowę zabija natychmiast, bez względu na wszystko. Bardzo, bardzo fajnie. Jezu! Daj! Co to kurde jest, no? Za chora gierka. Daj! What the fuck? Daj! <laughs> Ale co to jest za gówno? Daj! Ruszajmy. A myślę, że to bazuka. Sobie zapiszę. Dwa razy. Okej. Tylko dziwny level design. Bardzo dziwny. O! Może użyję granatu. Czekaj. Czym jest granat? Trójką, G, piątką, szóstką. <laughs> Jezu, jaka ręka! To był zdecydowanie dobry rzut. What the fuck? Są jakieś kamikadze? Tak, to są jacyś kamikadze. Ta wycinka w ścianie w ogóle jest jakaś dziwna. Ale patrzcie, broń jest fizyczna. Lufa wnika w ścianę. A, tego nie ma w Call of Duty. <laughs> Ruszajmy. Tak samo nie czaję, o co chodzi w tym czymś dziwnym w ścianach. Hello? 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 Coś tu jest? Jakieś ławy tu są? Ci Azjaci zżerają zapasy Amerykańców, a my <laughs> idziemy ocalić, <clears throat> odbić nasze kebaby amerykańskie? Hello?
To jest naprawdę dziwne. Mam tu skoczyć? Dać chwilę, ruszę tutaj. Te czerwono-zielone drzewo. Hyc. Tak, chyba tak. Gdzie mam w ogóle iść? Czemu jestem na dachu? What the fuck is that?